Wchodzisz do helki?
Mogę wejść.
To wyrzuć co masz, apteczki, ja będę wtedy walił się z nimi.
Wyrzucone wszystko.
Dobra, dziękuję. A ja się będę walił.
Jesteśmy, wygraliśmy.
No i brawo.
Patrz, bierz apteczki.
Tak położyłeś, że nie mogę ich wziąć.
Graj, graj. Ja ci nie podpowiem na razie nic, bo...
Masz na mapie, gdzie są, jakby co, bo ja nie widzę, czekaj. A, oni są na moście, dobra.
Z mostu, na moście jest, z tego co widzę.
Dobra, dobra. Oni zdechną.
Powiem ci tak, zostało dwóch. Idą mostem, idą mostem, obydwaj mostem. Idą kurwy mostem do ciebie.
To wszystko? Wszystko.
Już, wybiłeś, wybiłeś.
Czaisz to, Hadesik?